Witam Was wszystkich na moim kanale. Nazywam się Rafał. Na tym kanale będziemy drapać pierwszy milion. Na pierwszy rzut idą zdrapki z Wielkiej Brytanii. Kupiłem zdrapek za 15 funtów. Mam nadzieję, że przyniesie mi to szczęście. Dlatego bez zbędnego gadania bierzemy się do drapania. Zapraszam serdecznie. Dobra, moi kochani. Mamy zdrapki. A więc zacznijmy od tej największej. Triple jackpot do wygrania pół miliona. Aha, w ogóle, moi kochani, czym drapiecie? Ja drapię łyżką. Tak. To jest moja ulubiona drapaczka, która przynosi zawsze mi szczęście. Dlatego bez zbędnego gadania jedziemy. Dobra, mamy bonus game. Bonus game do wygrania 5 funtów, extra bonus game do wygrania 10 funtów i mega bonus game do wygrania 20 funtów. No to stóweczka, no to super. No dobra, no to jedźmy najpierw bonus game. Trzeba znaleźć skrzyżowane palce. Dobra, mamy. Słuchajcie, mamy 5 funtów. Pierwsza zdrapka, już pierwsza wygrana. Jedziemy dalej. Dobra, tutaj nie mamy skrzyżowanych paluszków. Tutaj mamy golda, czyli też nie mamy. Dobrze, jedziemy dalej. Tak jak w polskiej zdrapce wygrywająca cyfra. I do dołu musimy znaleźć 19. Proszę bardzo, jest 19, 5 funtów. Pięknie. 15, nie ma, 11, 25. No okej, mamy 19, 5 funtów. Co tutaj mamy? 33. Szukamy 33, nie ma. 34 blisko, 36, 4 nie ma. Dobrze. Tutaj 1. Szukamy jedynki. Nie ma. 24, nie ma. 7. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy do znalezienia 37, 23, 2, 26 i 13. Dobra, ostatnie. Trójeczkę do znalezienia. 22, 39, 17, 18. No to nie, kochani, no to tutaj nie znaleźliśmy trójki. Dobra, mamy 19, mamy 5 funtów i wygrywający 10 funtów. No to słuchajcie, 10 funtów, no to nie jest źle. Jestem zadowolony. Na pewno się zwróci. Dobra, jedziemy następną. Krzyżówka może na koniec, bo jest długa dosyć. Bingo. O co tu chodzi? Mamy bingo.
Okej, najpierw weźmy bonus game, czy znajdziemy, nie, nie ma skrzyżowanych paluszków, no to <laughs> czyli win price nie ma, no to jedziemy po kolei. Mamy 6, nie, to są numery chyba, ok, tu mamy numer 64, 64, to chyba wszędzie się szuka, 64, 64.
Mamy tu 31, tu jest 31. Nie ma. Dalej. 23. Szukamy 23, 23, nie ma 23. 23 nie ma. No nie ma. O, jest 23. A ciekawe, co znaczy free. Czyli co? <laughs> Dobra, później najwyżej doczytamy. Dobra, następne 44. 44, jest 44. 44, jest tu 44. Dobra, idziemy dalej. O, mało tych cyfr. 69. 69. 69. Ojej, no, 69, dobra, idziemy dalej. 61, jest 61. 61. Tu nie ma. Tu też nie ma. O, tu są jeszcze cyfry. Okej, 17 jeszcze, dobra, no to nie jest źle. 17, tu jest 17, tu nie ma, dobra. 68, jest 68. 50, nie, 68, nie ma. Następnie będzie 63, 63. Nie lubię, powiem wam, takich zdrapek, gdzie trzeba szukać jakichś cyferek, typu właśnie jak krzyżówka, to to samo. 67, 67, 67 nie ma, no dalej. 43, nie ma, nie ma, 43 nie ma, o, jest 43, 47, 47, jest 47, a czy to jest 47, tu nie ma 47, tu nie ma, tu nie ma cyfr, dobra, 65, 70, mamy 70, mamy tu 70, mamy tu 70, dobra, 30, tu mamy 30, tu nie mamy 30, tu też nie ma, tu jest 16, 16, 16 nie ma, tu nie ma, 16 nie ma, jest 16, 57, jest 57, tu nie ma, tutaj też nie ma 57, 57, 57, też nie ma. I ostatnia 5. 5 nie ma, to jest piątka, jest piątka, jest piątka. No nie ma, i tu jest piątka. No to straszne, to
Tyle, to straszne, to nic nie ma, to w ogóle nie wiem, to free o co chodzi. Gdzieś to jest coś napisane. No, że trzeba, linia to 10 funtów. No nie ma, nie ma. To jest niewygrana. Dobra, to zróbmy tą, której też mi się nie podoba. No to szukamy napisu VIP i mamy 10, ale nie mamy, bo <laughs> mamy golda. No dobra, no to jedziemy. Numery nas nie interesują. Y. Mamy, tu będzie trochę prościej, bo tu nie ma aż tak dużo tych liter, ale y też nie widzę.
H, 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 H. Śmieszne, bo o jest, H jest akurat, H jest, jedno H, jedno H. L, mamy dwa L, no pięknie. No to na tyle. <laughs> Dobra, P, mamy P, mamy tutaj P, mamy tu. Gdzie jeszcze mamy P? Nie ma, dobra, idziemy dalej. A, mamy A. O, super, mamy tu A, mamy tutaj A, tu mamy A, tu mamy A. No, no, ładnie. N. Tu mamy N. Tutaj, tutaj, tutaj mamy aż trzy N. Czwarte N. O, tu też mamy N. Coś jeszcze mamy? Nie, dobra. Z. Nie mam Z?
Nie ma. Okej, nie ma. <laughs> Nie ma. S. No, mamy tu S, mamy. Tu mamy S, tu mamy S. I. Tu mamy I. O, jest sporo, bo aż 3, 4 I mamy. Super. Następne T. Mamy tutaj T. Tu mamy T. O, i tu nasze I. <laughs> Wcześniejsze tu mamy T, tu mamy T. No słuchajcie, tak się zapowiada, że może drapiemy wszystko. Może będzie pewna wygrana. Zobaczymy. Ładnie się to V. No, spieszyłem. A nie, jest V, jest V. D, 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 D. Nie mamy D? O, jest D, no właśnie, też nie może, żeby D nie było. O, jedno D, dobra. F. Mamy F. Gdzieś jeszcze mamy F. Nie mamy. U. Gdzie mamy U? Mamy U, mamy U, oczywiście. Okej. W, mamy W. Mamy tutaj W. Mamy tutaj W. No i to tyle. K. No słuchajcie, jednak nie będzie tutaj wygranej. C. Gdzie mamy tu C, mamy tu, mamy tu. I to tyle. No nie będzie niestety B. Mamy tu B. No niestety. No niestety, no nie ma tutaj nic. No, mamy tu jedno słowo, po czym a nie, mamy tutaj dwa słowa. No jeszcze słowo mamy gdzieś. To nie było. Mamy jedno słowo. A nie, nie mamy, to jest cały wyraz, ja gadam, tu mamy jeden
Raz. No nie, tutaj niestety też nie wygrana. No niestety odkładamy ją. Dobra, następna. 250 tysięcy funtów do wygrania. O. Znajdź diamencik, znajdź tort i znajdź walizkę z funtem. No dobra, no to drapiemy. Szukamy diamenta. Niestety nie ma diamenta. Szukamy torta. Nie ma torta. I walizki. Szukamy walizki. Gdzie jest walizka? A nie, tu znajdź trzy takie same kwoty i wygraj to wygrano. A znajdź walizkę to po prostu jest 5 funtów. Dobra, no mamy 100, 100, 1000, 1000, no nie, no nie ma, niestety nie ma, dobra. To mamy tutaj to samo, trzy takie same symbole. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No niestety ta zdrapka też okazała się niestety pusta. Tu nie mieliśmy, tu nie mieliśmy, tu trzech kwot nie ma, tu trzech takich symboli nie ma. No dobrze. Zostały nam dwie zdrapki po funcie. Tylko że tak, w jednej do wygrania jest 100 tysięcy, a w drugiej tylko 10 tysięcy funtów. To zacznijmy może od tej 10 tysięcy funtów. Zobaczmy. Stówka, 50, 500, 10, 20, 10 500, 20, 9, 1. No niestety nie mamy trzech takich samych kwot. W ogóle 9 funtów, kto to wymyślił w ogóle?
No naprawdę, 9 fuli do wygrania. No nie ma. Jakbyśmy wygrali, to i tak by był x1. No dobra. Mamy tu. To jest A. To jest taka jakby... Dobra. Znajdźmy najpierw diamencik. Niestety. No dobra, jedziemy. Trzy takie same kwoty. Nie ma. No dobra, musimy, słuchajcie, walnąć jeszcze jedną stówkę. Albo 100 funtów i mamy główną wygraną. Haha, haha, ale się zrobiłem, bo... A nie, jest u góry. Myślałem, że nie będzie jeszcze jednej opcji. Niestety, nie mamy. Dobra, nie ma. <laughs> Okej. Dobra, słuchajcie, kochani, wygraliśmy 10 funtów, czyli 50 zł. No, nie jest źle jak na pierwszy filmik. <laughs> Zapraszam Was do subskrybowania. Dajcie łapkę, jak filmik Wam się spodobał. Moja łyżka idzie dalej do umycia i będzie wkrótce. Dużo nie wygraliśmy, tylko 50 zł, ale te 50 zł przeznaczam na następne zdrapki, na kolejny odcinek. Dlatego zapraszam Was do subskrybowania kanału. Dajcie lajka, jak się Wam się filmik spodobał. No i do zobaczenia. Cześć!